Firma G T osiemdziesiąt pięć Polska to lubelskie przedsiębiorstwo z branży automotive specjalizujące się w technologii mycia przemysłowego i automatyzacji produkcji. Firma projektuje i produkuje maszyny do mycia przemysłowego marki Tarra, które świetnie funkcjonują także na w pełni zautomatyzowanych stanowiskach produkcyjnych. Procesy mycia wspomagają wytwarzane przez G T osiemdziesiąt pięć Polska preparaty chemiczne marek Roklin i Rooster. Oferowane przez G T osiemdziesiąt pięć Polska rozwiązania najczęściej wykorzystywane są w przemyśle lotniczym, samochodowym, elektrotechnicznym, mechanicznym, precyzyjnym, energetycznym, wydobywczym i innych.
Nasze laboratorium, które mieści się w zakładzie produkcyjnym chemii, odpowiada za badania czystości, odpowiada również za tworzenie receptur i poszukiwanie nowych technologii, które mają zastosowanie w przemyśle motoryzacyjnym. Aby nasze laboratorium mogło konkurować z globalnymi laboratoriami na świecie, potrzebowaliśmy wiele nowoczesnych maszyn i urządzeń. Zrealizowaliśmy zakup tych urządzeń dzięki wsparciu dotacji Unii Europejskiej.
Sprzęt, który kupiliśmy, jest to między innymi komora solna, komora klimatyczna, komora do badań czystościowych. Również zakupiliśmy na potrzeby naszego laboratorium małe laboratoryjne myjki ultradźwiękowe. No i pozostały sprzęt, który jest nam potrzebny też do obsługi tych urządzeń, czyli na przykład waga laboratoryjna, eksykator, to są już drobniejsze rzeczy. Jeżeli chodzi o normy, które spełnia ten sprzęt, w głównej mierze wspomniałem o komorze do badań czystościowych, więc komora ta pozwala nam na realizację usług czy też badań zgodnie z normą V T A dziewiętnaście jeden oraz I S O szesnaście dwieście trzydzieści dwa, czyli norm do badań czystościowych, norm czystości technicznej.
G T osiemdziesiąt pięć Polska to świetny przykład przedsiębiorstwa, które dzięki funduszom unijnym, konsekwentnemu rozwojowi i stawianiu na innowacje jest dziś liderem w swojej branży.
Należy powiedzieć, że bez tego wsparcia nie byłby możliwy tak szybki rozwój naszej firmy.
Chcesz wiedzieć więcej? Wejdź na w w w kropka r p o lubelskie kropka p l.